Cześć, zaprezentuję Wam dzisiaj 20 najczęstszych błędów popełnianych podczas mycia okien. Błąd numer 1 to używanie takiego płynu z alkoholem i ściereczki. W ten sposób rozcieramy brud. W wielu etapach on zostanie usunięty, ale jest to po prostu czasochłonne i bardzo trudno jest zaobserwować wszystkie smugi, jeżeli nie ma ostrego światła w tym dniu, kiedy myjemy okno. Błąd numer 2 to używanie kiepskiej jakości ściągaczki. Ściągaczka ta nie ma zaostrzonej gumy do kąta prostego, ta guma jest nierówna, ma w sobie różne grudki, nierówną strukturę, przez co zawsze, gdy będziemy nią ściągać, powstaną nam po prostu jakieś smugi, będzie to niedokładne. Błąd numer 3 to wykonywanie zbyt dużej ilości ruchów myjką w jednym miejscu. Czasem wystarczy przejechać raz dane miejsce, a wielokrotnie zdarza się, że ktoś tą myjką jeździ kilka razy w tym samym miejscu. Błąd numer 4 to używanie tylko jednej strony gumy ściągaczki. Ta krawędź gumy ściera się podczas mycia, należy wtedy za jakiś czas wyciągnąć gumę i włożyć w drugą stronę. Numer 5 to zbyt mocne naciąganie gumy w takich listwach z klipsami. Czyli jeżeli na przykład utniecie sobie za krótko tą gumę, to zdarza się, że po prostu ją będziemy chcieli naciągnąć wtedy, żeby ona się zmieściła w tej listwie i nam podejdą te narożniki tutaj tak w tą stronę, przez co ściąganie może być nieefektywne. Błąd numer 6 to trzymanie ściągaczki pod złym kątem. Błąd numer 7 to zbyt mały docisk lub zbyt duży. Błąd numer 8 to zbyt mało płynu do okien. <laughs> Błąd dziewiąty to rozpoczynanie ściągania z mokrego miejsca. Dziesiątka to zapominanie o wytarciu ściągaczki pomiędzy ściągnięciami. Błąd 11 to ściąganie od prawej do lewej, gdy okno jest wąskie i pionowe. Ściągając od prawej do lewej musimy wykonać 3 ruchy, a z góry do dołu 2 ruchy. 12 to poruszanie się zbyt dużą częścią ściągaczki po suchej części okna. Błąd numer 13 to jeżeli chcemy się nauczyć techniki S, a używamy zbyt dużej ściągaczki. Błąd numer 14 to wykonywanie zbyt dużej ilości ruchów przy myciu techniką S.
Błąd numer 15 to brak odgięcia nadgarstka na końcu, przez co zostaje trochę wody. Błąd numer 16 to trzymanie uchwytu ściągaczki ręką zbyt blisko gumy. Błąd numer 17 to wycieranie w narożnikach zwiniętą ściereczką. Należy nałożyć ściereczkę na jeden lub dwa palce i wytrzeć w ten sposób. Błąd numer 18 to niewyciskanie myjki i kapanie pomiędzy oknami, zwłaszcza kiedy myjemy wewnątrz. Analogicznie w przypadku ściągaczki możemy ją przyłożyć do myjki, aby nie kapała. Błąd numer 19 to używanie sprzętu lub jego elementów, które się szybko zużywają, zbyt długo. Ostrze potrafi się zużyć nawet w ciągu jednego dnia, uszczerbione może uszkodzić szybę, zużyta guma będzie nam zostawiać smugi, a ściereczka, która została już wielokrotnie wyprana, będzie oddawać część włosków na szybę i nie będzie wchłaniać całości wody z narożników. Ostatni błąd numer 20 na naszej liście to to, że czasem obwiniamy narzędzie, a niekoniecznie to narzędzie jest winne, tylko czasem jakby coś nie działa, bo technika jest zła. To już koniec naszej listy. Jeśli uważasz, że czegoś brakuje, śmiało dopisz w komentarzach, podyskutujmy o tym. A ja zapraszam Was do subskrypcji kanału, do lajkowania filmu. Trzymajcie się ciepło. Hej!